Halo, halo. Dzisiaj zrobimy sobie taką, os- znaczy nie tylko dzisiaj, ale zrobimy odskocznię i sobie zagramy w Little Nightmares dwa, ponieważ ma wyjść trójka, którą też będę chciała nagrać. Co prawda nie nagram jej pewnie od razu jak wyjdzie, ponieważ będzie kosztować pewnie z dwie stówy, ale tak, jeśli nie wiecie co to za gra, to powiem wam w skrócie jak wyglądało Little Nightmares jeden, ponieważ grałam w to kiedyś. W dużym skrócie to wygląda tak. Gramy sobie żółtym kapturkiem na jakimś pojebanym statku, z którego próbujemy uciec. Po drodze przeszkadzają nam jakieś dzikusy z długimi łapami i lekko roztyci jakby ludzie. Im dalej idziemy, to kapturek coraz bardziej dziczeje. A jak będzie wyglądała dwójka, to nie wiem, trzeba się przekonać. Nowa gra. Zaczynamy. Jakieś prochy. Okej. A, jeszcze nie wiem, czy wspominałam, to to jest taki trochę jakby horror? <laughs> No. Okej. Jesteśmy. Ogólnie było zalecone, żeby grać... Okej, można biegać. Żeby grać tym, jak się to... Okej. Yy, na... Na padzie, co nie? Ale... Ja jestem... Ja się im sprzeciwiłam i będę grać na klawiaturze. Myszki... Okej, myszki, myszka mi niepotrzebna. No dobra, potwierdzam, potwierdzam. Proszę, wróć mi. O. I teraz mam pod... O, i teraz okej. Dobra. O, skok. Jakieś zwłoki. Obiad. Okej, i teraz tak. To jest... A latarki chyba jeszcze nie mam, bo pod M nie działa. Halo, jakieś kurwy? Dobra, kucaj. Ojej, bucik. Ktoś zgubił bucik. Mogę go wziąć? Boże. A, muszę trzymać. O! Kurwa, weź tego buta. O, masz! No, nie, niezłe bailando było. Dobra. Okej. Wiecie, ja muszę sobie przypomnieć sterowanie, tak? Ja w tą grę, w sensie w tą w jedynkę grałam dawno temu. Dobra, ja nie ufam temu drzewu. Biegnij.
Na razie jest spokojnie, ale wiecie, to dopiero początek. I to już, to już... Okej. Aha, to jest jakaś pułapka. Przejdziemy sobie naokoło. Tutaj też jest kolejny. Tak, to obstawiam, że to, to wygląda jak pułapka, więc to ominiemy sobie. No, dawaj. Ciągnij, znaczy pchaj. Teraz o tak. I tu, no i git. Zapomniałam, że ja muszę się... Dajcie mi czas, tak? Dajcie mi gotować. Dobra. Znowu dziura. O kurwa! <laughs> Biegnij! Biegnij, worku! Dobra, dobra. Mogę wziąć tego kamienia? Kamień? Nie. Jakiś chyba las samobójców. Tak trochę... Okej. Okay. Czemu jest znowu zapis? Mogę tędy? Tak, chyba nawet tędy muszę. Widzicie, ja to jestem... Aha, muszę się powiesić. Dobra. O, tak. Puszczaj się. Okej, ciągniemy wajchę. Okej. Stop. I hop. I hop. Dobra. Jak ja tam nie doskoczę. Jezu, jaka muzyka. Ale mam gęsią skórkę nawet. Skacz! Kapturek! O kurwa. <laughs> Rozjebałem się. Jaki smutny. Wstawaj. To ja coś chyba muszę zrobić. To jest jakaś lina. Mogę po niej zjechać? Kapturek? Mogę... Okej, dobra. Nieważne. Hmm. No tu nie pójdę. A jakbym tam poszła chyba... Ja pierdolę. W tej grze chyba trzeba trochę myśleć. Dobra, no skaczemy jeszcze raz. Tylko że a, mogę... W... Nie, no nie mogę się zawrócić. Gdzie? Co ja muszę zrobić? Może... A może po prostu wejdę po tym jak po drabinie? Boże... Przepraszam. Przepraszam, no mówię, no gry dla myślenia to nie dla mnie. A dobra, to są liście i to są buty znowu. Jezu, ptak. Zesrał się.
Okej, tu jest pułapka. Tak to wygląda. I drzewo. Okej. Mogę tu wskoczyć jakoś? A jakbym tak zrobiła? O, ja pierdolę! Jestem nieudacznikiem. Ej, mam pomysł! Dobra, ja miałam wcześniej ten pomysł, zanim mi napisało to, okej? Miałam wcześniej ten pomysł, żeby rzucić tego buta. Proszę. Kurwa, rzucisz tym butem? Nie, nie. O. Dobra. Wybaczcie za te jęki, ale to jest bardzo wysilająca gra. Okej, tu jest kolejna pułapka. Kolejna... Dużo tego. Kurwa, co to był za dźwięk? Dobra, ja muszę przejść, mogę... Ciągnij. Chcę wziąć tego patyka. Dziękuję. Co jest? Dobra. To jest żałosne z tym nieudacznikiem. Dobra, wybij to. Mogę to... No ona nie chce tym rzucić. Hm. A jakoś zaatakować mogę? Spokojnie. Spokojnie, ja to wykminię. Dobra, nie. Męczennik. Bo ja butem po prostu trzymałam, trzymałam i puszczałam, nie? No to jest za ciężkie, żeby rzucić, a ja nie mogę tego tu... Okej, już chyba wiem, gdzie jest mój patyk. Uwaga. Dobra, przestraszyłam się już. Okej. Musiałam zobaczyć w sterowaniu. Nie. No. Wyjeba... Zapis jest, okej. Jakieś domki. Dobra, biegniemy. Szyszunie. Ej, to jest podejrzanie. Rzu- rzucę szyszką. Mówiłam, nie? Ale kurde, jednak się nadaje do takiej gier, jestem mega mądra. Dobra. Kurde, mogłam wziąć jeszcze jedną szyszkę na wszelki. Ale dobra. Idziemy, idziemy. Łap się, łap się. Panie karton. Mm. Okej. O, zbawienie. Halo? Halo? Ktoś mnie słyszy?
Coś tu. Nie. Nie. Błagam. Dobra, idziemy. Halo? Jezu, czemu ja wchodzę do czyjegoś domu? Nie, już mi się nie podoba. Mogę? Mogę tu wejść? No, do piwnicy. Mm. Idziemy do tego dźwięku. O. Halo? Jakiś dzieciok. Dobra, włóczką i tak tego nie rozwalę. Ale tu było przejście, sobie przejdziemy tu. Okej. Dobra, chyba obstawiam, że nikogo tu nie ma, tylko jest ten dzieciok. Dobra. Zrobimy włam. Dawaj mi kurwa siekierę. Idę cię uratować! Przybyszu. W sumie ja jestem przybyszem. O, no. <laughs> Chyba się zląkł trochę. Spokojnie. Idę cię rozjebać. Dobra, zapominam, że ja to muszę trzymać cały czas. Okej. Oho. Karton spotyka... Kto to będzie? Kacperka. Jaki pojeb. Kacperek! Co ty odpierdalasz? Aha, on tu w ogóle, patrzcie, on tu siedział chyba, to wiecie. Coś a la więzienie może? Ja mogę na tym zagrać? Nie, dobra, jebać to. O, uciekł na górę, widziałam go! Widziałam.
Kacperku! Nie uciekaj ode mnie. Proszę. Jezu, nie! Coś tu idzie! Spierdalaj! Ja pierdolę! Kacperek? Nie, nie no, gdzie on jest? Kapi? O? Tu? Ej, no przed chwilą... Dobra, yy... nie mówcie mi, okej? Rozumiem, rozumiem. Rozumiem swój błąd. No wchodź, wchodź. No, dawaj. Nie, Kacper! Kacper! Co on się mnie boi? Spokojnie. Nie lękaj się. <gasps> Co, mam na niego wejść? No. Ojej, but na mnie zleciał. A co z Kacperkiem? Idzie. Okej, dobra. Kacper, odejdź. A patrz, to jest teraz mój kolega. On mi pomoże? Wow. Kurde. Okej, jest kluczyk. Jest jakaś gąsienica? Co to kurwa jest? Dobra, i musimy znaleźć wajchę. Wajchę. Wajcho! O kurde, jaki on jest mądry. Okej. Co to jest? To też jest lalka? Tam wtedy były jakieś lalki, nie? Dzień dobry. Mogę to wziąć? Proszę. Please. O, dobra, to lalka. O. Dobra, lecę do Kacpra. Juhu! O kurwa. Ja się wyjebałam. Dobra, ja biorę... A myślałam, że on będzie kręcił. No dobra. A, dobra, no i kręci.
Ja coś tu muszę... Aha, myślałam, że ta wajcha... No jak ja zawisnę. O! Okej, jest. Już myślałam. Dobra, i teraz... Do czego ten klucz? Okej, ja go schowałam sobie gdzieś. To plus, że nie muszę z nim łazić. W łapach. Dobra. Wskakuj. Dobra, i stąd już idziemy. No tak. Dobra. I klucz jest do tego. Okej, wyszliśmy z domu, ale tutaj widać, że ktoś do domu wszedł. Okej. Tutaj, okej, dobra, widzę, to trzeba chyba podsunąć. Chodź, Kacperek. Dobra, i teraz wskakuję. O, tak, dobra. Dobra, i coś tu gdzieś jest. Nie. Dzień dobry. Dzień dobry. <laughs> Dawaj. Nie, no debile jebani. Aaa! Jezu, co on robi? Jezus Maria, zabił mnie. <laughs> Dobra, szybko, szybko. Nie. Aha, ja się muszę chować? O! To chyba zły pomysł, żeby się chować. Aha, nie, ja muszę się chować, okej. Chyba. Dobra, będę biec za Kacperkiem. Kacperek wie wszystko. Dobra, ale... Kacperek, prowadź mnie, proszę. Kacper. Kacperek. I co, on jest takim debilem? Kacper, co ty robisz, idioto?
I co, mamy się zawrócić? Czy iść za nim? Chyba za nim. Nie! Dobra. I co teraz? Co, mam tak sobie iść po prostu? Jezu, ten ptak jebany! Wina tego ptaka. Jebany lotnik. Dobra. Skoro tu jest ptak, trzeba uważać na ptaki. Ale... Hmm. Nie ma tu czegoś, żeby rzucić ptaka? Znaczy, no tak, rzucić w ptaka? Tu nic nie ma? No nie ma, nie ma. Bo jest po tamtej stronie, jakby po lewej i na wprost. Przydałby się któregoś ptaka wystraszyć. Mhm. Okej. Nie no. Okej, nie widział nas jednak. Nie no, co on robi, no? Ale on dyszy w ogóle. Jakiś prosiak. Weź idź stąd, kurwa dziadzie. Taki brzydki, że worek na łeb musi nosić. Dobra, do dziury, do dziury! Okej. Git. Kacperek? Jest Kacperek. O! Dobra, pojebany jest. Co, nie ma go tu? Dobra, jebać Kacperka, idę stąd. Okej. <laughs> Okay. Bo ja nie wiem, czy ja doskoczę, czy nie. Może on ma jakiś pomysł. O, patrzcie, złapałam go za rękę. To teraz... Nie no, zjeb. Zjeb jebany. No dasz mi tę rękę? Chuju?
Mam go? Nie. Skaczemy. Nie no, ty zjebie jebany! No cóż, to było łatwiejsze niż myślałam. Ale no, nauczyłam się czegoś nowego, tak? Że mogę go złapać za rączkę. Dobra, biegnę. A on teraz może coś zrobić? Kacperek? Nie, on sobie stoi. Aha, no wyruchał mnie. Co, ja mogę to gdzieś, nie wiem, wbić? A to nie jest... A teraz nie doskoczę przypadkiem? Ale... Aha. Dobra. Łap mnie, Kacper! Dziękuję. Dziękuję, Kacperku. Uratowałeś mnie. Jest zapis. A co? Coś jest w tej klatce. To wygląda trochę jak krasnoludek z pierwszych części, w sensie z pierwszej części. Ale nie wiem. Mogę to jakoś rozbujać? Nie, dobra. Ale wejdę na górę. Oj, oj, oj. Ej, to wygląda trochę jak... Nie, dobra, to ma czapeczkę. Może jakaś znajdźka to jest. Okej, mam czapeczkę. Zebrane czapki możesz zakładać menopauzy. Dobra, na chuj mi czapka, jestem kartonem. Czyli to była po prostu taka znajdźka. O, jestem zjeb. Jestem śmieć. Kacper, gdzie ty idziesz? Szybko. A! Szybko! Wchodź! Chodź szybko! No kurwa, co on robi? Szybko, szybko, Kacperek! No wciągaj mnie! Szybko! Trochę jak scena z Ratatouille'a, gdzie ta babcia strzelała do szczurów. Ale szybko, szybko! Jezu, zaraz się posikam.
Dobra, muszę się nawodnić. A teraz, skoro idę tak, ten, idę szczać. Powróciłam. Dobra, on sobie tam poszedł? Chyba tak. Okej. W razie co można się schować pod wodą. Dobra. I tu się zaczyna. Kurwa, udusiła się. Dziwka. Znaczy karton. No idź, Kacper. No i... Okej, dobra. Idź stąd. Dobra, Kacper, przepuść mnie. O, jakie serduszko. Dla mnie i Kacperka. Nie wiem, co on robi. Dobra, idę mu pomóc. U! Kurwa. To mu pomogłam. Kacper, wracaj! Dobra. No. Dobra. Szybko, kartonie. Dobra, lecimy dalej, lecimy. Okej. Halo, dzień dobry. Dobra, są ptaki. Dobra, on sobie tam poszedł dalej. Chuj w te ptaki. Nie no. Nie ma nas tu! Hy. Pojebało ci się coś.
Aaaa! Szybko, szybko, kurwo! Jadą, kurwy, jadą! Dobra, jest zapis. Dobra, y, Jezu, Jezu. Jezu, mogę wziąć broń! Rozjebie skurwysyna. Wstawaj, wstawaj! No szybciej! I, i czym się atakowało? O, już wiem. Umarł. Mogę pójść zobaczyć? Chyba nie, ale chyba umarł. Dobra, idziemy stąd. Okej. Dobra, jest zapis. W takim razie dziękuję wam bardzo za ten pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. W następnym odcinku będziemy kontynuować przygodę z Kacperkiem, który jest u mojego boku. Także siema!